Pięknie jest popatrzeć na coś tak kreatywnego. Munio, Strażnik Księżyca, opowiada o świecie, w którym bardzo ważna jest gonitwa Słońca z Księżycem po nieboskłonie. Tyle że w tym wypadku to jest bardzo dosłowna gonitwa, bo widzisz, jedno i drugie jest przytroczone do gigantycznych stworzeń, które ciągną je za sobą. Jednak tak naprawdę to przyjrzymy się ich opiekunom, czyli strażnikowi Słońca, jak i Księżyca. Coś się oczywiście popsuje, coś nie wyjdzie tak jak miało i będzie trzeba to naprawić. A jako że trzyma się tradycji na tym kanale, to już więcej nie będę zdradzał, przynajmniej jeśli chodzi o fabułę. Nie wiem dlaczego, ale sprowadzenie tego filmu do Polski i zrobienie do niego dubbingu musiało być drogą przez mękę. Bo nie ma innego sposobu, żebym sobie wytłumaczył jakoś to, że do nas trafia dopiero teraz. A musisz wiedzieć, że ogólnie to za granicą trafił w 2014, no góra 15 roku. Może ma to coś wspólnego z tym, że to francuski film. Szczerze to nie wiem, ale bardzo się cieszę, że jednak trafił i do naszych kin. A oglądając go miałem cały czas wrażenie, że ktoś bardzo mocno czerpał pomysły z Awatara, przynajmniej jeśli chodzi o pewne elementy wizualne. Ale też niektóre z gry Shadow of the Colossus. Możliwe, że o tym nie słyszałeś lub nie słyszałaś. Jednak te stworzenia, które ciągną słońce i księżyc, jako żywo przypominają mi kolosy z tego dzieła. Tak czy inaczej, ważne jest to, że świat jest przedstawiony przepięknie, swoją mitologią i całymi niesamowicie głębokimi pokładami kreatywności. Dobra, co do mitologii, to nie ma jej za dużo, albo inaczej, jest zarysowana dobrze, ale trochę powierzchownie. Jednak w niczym to nie przeszkadza, to czego musiałem się dowiedzieć, dowiedziałem się. Chociaż ja chciałbym trochę więcej. A to nijak nie jest minusem, powiem więcej. Tak mnie zaciekawiło, że chciałbym bardziej ją zgłębić. Co za to błyszczy cały czas, to sama grafika i przedstawienie świata. Jest praktycznie całkiem obcy, z dziwnymi mieszkańcami, lasami i ogrodami. Naprawdę postarali się, żeby każdy jeden element wyglądał unikatowo i pozostawiał na widzu wrażenie, a to bez dwóch zdań się udało. A, i jest coś, co dodatkowo mi się spodobało. Wpletli jeszcze animację w całkiem innym stylu niż reszta filmu. To tak jakby momenty, które rozgrywają się w snach. Wyglądają świetnie i nieźle odświeżają format. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to przedstawiona historia. Chociaż sama w sobie nie jest zła, to brakuje jej trochę polotu. I to pewnie jest dziwna krytyka, zwłaszcza że chodzi o film raczej dla młodszego widza. Ale podejrzewam, że od samego początku będziesz potrafił lub potrafiła odgadnąć, jak się wszystko potoczy, włączając w to konkretne sceny z udziałem bohaterów, którzy tak swoją drogą są bardzo sympatyczni i to naprawdę wszyscy, od głównych po tych pobocznych. A już sam najważniejszy zły jakoś dziwnie przypomina mi Hadesa z animowanego Herkulesa. Jeśli zobaczysz, to na pewno zorientujesz się dlaczego. Jednak tych dobrych polubiłem od razu, do czego przyczynił się też nasz rodzimy dubbing i tutaj chyba nie będzie niespodzianki, jeśli powiem, że wypadł niesamowicie dobrze.
Ale może wyróżnię jedną konkretną postać, a jest nią Glim. Tyle, że nie ze względu na głos, tylko na pomysł, jak działa w tym świecie. Bo widzisz, jest zrobiona cała z wosku, a to niesie za sobą pewne konsekwencje, jak topienie i tak dalej. To koncept, którego jeszcze chyba nie widziałem. Przynajmniej nie w taki sposób przedstawiony. Dostałem bardzo przyjemny i szalenie kreatywny film animowany dla raczej młodszego widza, ale to tylko jeśli chodzi o opowiedzianą historię, bo same postacie i strona wizualna powinny zachwycić też starszych widzów. Powiem więc, że Munio, Strażnik Księżyca, wyszedł dobrze! Zakomentuj, co myślisz o tym filmie, albo z czym tobie kojarzy się świat przedstawiony w nim. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.